Szpital Powiatowy w Rykach zakupił nowy aparat USG, który będzie wykorzystywany między innymi do badań pacjentek w ciąży.
Miło mi poinformować, że z dniem dzisiejszym Szpital Powiatowy w Rykach wzbogacił się o nowe urządzenie. Jest to nowe USG, które będzie używane przez ginekologów, szczególnie jeśli chodzi o opiekę nad pacjentkami w ciąży, który zapewnia i polepsza bezpieczeństwo pracy i opieki nad takimi pacjentami. Dzisiaj w wyniku przetargu, który był ogłoszony przez nasz szpital, został wyłoniony zwycięzca. Jest to firma GE, który aparat zyskał największą ilość punktów i dzisiaj podpisana została umowa na zakup takiego aparatu.
Szanowni Państwo, bardzo się cieszę, że spółka zakupiła aparat USG, który jest niezbędny przede wszystkim do badania kobiet. Przede wszystkim ma tą głowicę, która jest do badania piersi, co jest powiedzmy bardzo rzadko i kobiety jeżdżą powiedzmy po innych różnych placówkach, a teraz będą mogły korzystać z tego tutaj w naszym szpitalu. Aparat jest to aparat nowej generacji, także zarówno komfort pracy personelu, który będzie na nim pracował, jak i pacjentów powinien być bardzo wysoki, a tym bardziej chciałem podkreślić, że to będzie zakupione ze środków własnych tutaj Szpitala Powiatowego w Rykach, który jest wspierany przez Starostwo Powiatowe.